Number one, Luka za mną każdy pan. Mam Jorka, baby, jestem twoja, bierz, bierz mnie, baby, kiedy chcesz, kiedy chcesz, kiedy chcesz.
Zwariowałem, dziunia, wiesz? Kupię ci, co tylko chcesz. BMW, a może jakiś zwierz. Tylko powiedz, że mnie chcesz, pragniesz.
Ja chcę Jorka, kup mi, baby, Jorka, najsłodszego na świecie potworka.
Ej, maleńka, ty wiesz, że ci kupię wszystko. Tylko zostań moją myszką.
Mam Jorka, jestem Dziunia number one, Luka za mną każdy pan. Mam Jorka.
Elo.
Cześć!
Czekajcie. No cześć. Witamy w kolejnym odcinku.
Bam!
Co to było?
Do widzenia! No ja jestem sam.
Brawo! No co by wam tu pokazać? Czekajcie. Pozdrawiam Buni 2314. Pozdrawiam chyba Rafaelo 143.
I się zaczyna.
Raper 788. Chipsy Lays. I Asia Nowakowska. Serdecznie pozdrawiam. Kornelia. Serduszko, Kornelia, serduszko. Gwiazda 0099881 i najstraszniejszą Klaudia 021. Tak. Nagrywamy.
Daj serca, daj prezent! Proszę.
Wymieńmy się.
Nie bądź cham i daj prezent.
Czekajcie.
Spoko.
Dobra, albo nie. Dobra, no dawaj.
To zacznij.
Nie, ty!
Ale ty mnie przecież zablokowałaś.
To poczekaj, odblokuję cię.
Przypadek.
Dali mi banana. Czekajcie. Dobra, ludziska, już jestem.
Pudy, pudy. Pudy, pudy.
Pozdrawiam Dziunia 100, 100, 100. Tak, bo napisała hej YouTube. Pozdrawiam serdecznie, tak.
Je, je. A ja sobie zrobię jaja.
Pozdro.
Czekaj.
A też
Na, na, na.
czekajcie. Zdjęcie. Cio.
Pudy, pudy.
Pudi, pudi.
Pudi, pudi.
LOL.
Lol. Cio.
プリプリプリプリ、すごくでっかいギガプリプリプリプリプリ、今日パーティーギガプリプリプリプリプリ、でかくてハッピーギガプリ。
Dobra, już odblokowywuję. Witam po cięciu. Już odblokowywuję tą naszą koleżaneczkę. Jak to się nazywałaś?
Mówi Starka Viperka i Black, albo Black Princess, kurde.
Pudi, pudi. Pudi, pudi. A ty zdobyłaś to konto?
Pudi, pudi.
Ty zdobyłaś to konto?
Co? No?
Bo ktoś jeszcze właśnie pyta.
No nie, nie. Nie zdobyłam to.
To tak czy nie?
Założyłam.
Ale kto ci to a Black Princess odblokować?
Założyłam. No.
A to jesteś ty?
Przecież nie. No.
Na jakim koncie nagrywasz teraz właśnie?
Black Princess.
No to dobrze. Ja ty mnie zaproś do znajomych, dobra? Albo nie, ja cię zaproszę, dobra. Pudi, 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 pudi.
No.
I kukulecka, i ja pudi. Pudi, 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 pudi. Na, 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 pudi, pudi. Pudi, pudi. Jak ty zrobiłaś pustą wiadomość?
Co?
Jak ty zrobiłaś pustą wiadomość, kobieto? Pudi.
Ale jak? Kiedy? Jak? Gdzie?
Nieważne. Nie, nie zrobiłaś, bo jak się blokuje człowieka,
Pudi, pudi. Pudi, pudi.
to wtedy wyskakuje, że tam.
Kurde, wypadło.
Wyskakuje. Wyskakuje nam tam. Że nie widać swojego statusu, bo cię zablokowałam.
Pudi, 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 kukuleczka.
Przykro mi, Olu.
Ale w ogóle ty umiesz montować filmy?
Umiem. Musisz wejść w YouTube, potem dać zalogować się, dać prześlij.
No.
Dobra, czekaj.
Ale nie, chodzi mi ogólnie o to takie zmontowanie, że tam są takie fajne przejścia itp., takie fajne napisy, coś takiego. Więc wiesz, o to mi chodzi.
Jaki ty masz kanał? Jaki ty masz kanał na YouTube?
Mówi Sterka Viperka.
Czekaj, bo źle napisałam. Kurde, napisałam przez U zamknięte, co ja gadam. No i znowu źle. Jak to się pisze? Mówi sterka wiperka?
No przecież... No.
Mówi sterka wiperka. Pudi, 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 pudi. Dobra, ludziska, to chyba na tyle.
No.
Cześć i czołem. Cześć i czołem, kluski z rosołem.